I to, to łamanie schematów to jest taki dosyć oklepany slogan i, i, i trochę wyświechtany w każdą możliwą stronę, mówiąc kolokwialnie, natomiast faktycznie jakby edukacja jest bardzo utartym takim schematem i bardzo jasno zdefiniowanym odgórnie, bardzo mało ludzi się z niego wyłamuje w żaden sposób. No, chociażby do tego stopnia, że w momencie, kiedy poszedłem do sekretariatu i powiedziałem, że, że chciałbym rzucić szkołę, to, to pojawił się moment konsternacji w ogóle, jak, jak działa procedura, tak, w takim przypadku, bo nigdy w historii szkoły nie zdarzył się uczeń, który chciał samodzielnie jakby z niej, z niej odejść. I tak naprawdę faktycznie jestem za tym, żeby to, to jakby dostosowywać siebie i te schematy do siebie, niż, niż siebie w kierunku schematów i, i trafiać tam, gdzie wszyscy. No bo każdy z nas jest wyjątkowy i każdy z nas gdzieś we własnym zakresie jest, w pewnym sensie nie pasuje do tego schematu i coś, coś w tym schemacie mu nie odpowiada, więc dlaczego się do tego podporządkowywać, skoro życie też jest na tyle krótkie, że szkoda ten czas marnować na jakby podążanie czyjąś zaprojektowaną z góry ścieżką, tak?
Mhm.
Więc, więc faktycznie jestem bardzo dużym orędownikiem łamania takich schematów i nie bałem się podejmowania takich odważnych też decyzji, które, które nie były dosyć oczywiste. Natomiast też ja uważam, że bardzo ważne, jakby szczególnie na tym pierwszym etapie życia w młodości, jest podążanie takie wielowątkowe i nazwałbym tą edukację jakby jednym z wątków, który faktycznie jest w życiu młodego człowieka ważny i absolutnie jest. Natomiast u mnie gdzieś tam kolejnym wątkiem było, było faktycznie programowanie, jeszcze kolejnym wątkiem stał się biznes, a jeszcze gdzieś kolejnym wątkiem stały się moje pasje, czyli na, na przykład podróżowanie, generalnie lotnictwo i wszystko, co jest z lotnictwem związane. I tak naprawdę nie ograniczałem się tylko i wyłącznie do, do podążania tym jednym wątkiem, a starałem się te wątki ze sobą łączyć i przeskakiwać pomiędzy nimi, balansować na tyle, na ile to było możliwe. I wydaje mi się, że to jest dość ważne.